Akurat to miał być dzisiaj jeden film, ale powstał live na kanale Feni Roblox. Tak jak ja mam Sonicroblox. Roblox. No i ogólnie powstał nowy film o tym. Blood 666, więc razem sobie go obejrzymy. Teraz. Live to jest. Czekajcie, przygłośnię wam tu.
Halo, halo.
Halo, halo.
I co, wysłuchać mnie, czy nie?
O, jeszcze tutaj chyba pisze, wy nie widzicie, ale tu chyba pisze zabawa się rozpoczęła.
Halo, halo, widzowie, halo, halo, halo. Czy mnie słychać teraz? Piszcie mi na czacie. Widzowie, czy jest live'ik? Napiszcie. Tego. Dobra, czytamy czat na YouTubie. Musimy się zebrać chwilę jeszcze. Niech tutaj trochę osób wbije na live'a.
Pewnie się dziwicie, sobie pomyślicie, że to takie krótkie, więc nie ma sensu sobie. To chyba, znaczy nie, to chyba raczej tak sobie pomyślicie, to pewnie nic nowego. O, więc nie ma co. Ale ja tu coś zauważyłem.
Widziałem wczoraj o 23:30 Blood 666 na jego grze.
Czekaj. Czekajcie.
Serio? O kurde. Ej, to jest akurat... Znaczy on pewnie wchodzi na swoją grę właśnie.
Feni, chodź ze mną, pokażę coś.
Ale nie wiem, czy on was straszył, co on robił w tej grze w ogóle. Ja mam w ogóle screen od takiego gościa, widza mojego. Na Discorda mi wysłał. On jest pewnie na live'iku, na pewno jest na live'iku, bo go widziałem. Zaraz wam też pokażę te screeny, co Blood robił, bo Blood jest naprawdę przerażającą postacią. I ja teraz się tego dowiedziałem. Tylko, no, jakby widzowie, mam nadzieję, że mnie nie zhakuje, bo trochę będzie lipa. Mam dużo robuxów dosyć, na grupach szczególnie, więc no nie chciałbym tego stracić, tak? Ponieważ no moje robuxy to są tak. Więc nie chciałbym, żeby ich nie było już. Rozumiecie, o co chodzi. Dobra, czyli live'a nie laguje, widzowie, jest wszystko dobrze, tak?
A co ten Blood robił na tej grze swojej? Możesz mi napisać Antek, tak?
No to nawet piszę, zabawa się rozpoczęła, wiedziałem.
Antek miałeś? Co on robił, ten Blood? Do znajomych nie dodaję, do znajomych dodaję tylko przy zakupie koszulki premium. Na mojej grupie, link jest w opisie do grupy, sprzedaję koszuleczki na Robloxa i tam jak kupisz tą koszuleczkę, to cię dodaję do znajomych. Widzę, w ogóle tyle osób biło na grę.
Dobra.
Jest, zaraz zobaczę, ile jest osób na live, bo kurczę...
Ja wolę tak bardziej.
Blood jest naprawdę przerażającą postacią i trzeba się dowiedzieć, kto to jest. 666, on mnie straszył. Widzowie, ja wam pokażę dowody,
To pokaż, pokaż.
jakie dostałem od widza teraz na Discorda, w sensie jakiś czas temu. Więc ja wam to pokażę, zrobię sobie tylko takie coś. 40 osób na live, dziękuję widzowie, zostawcie lajka pod live'ikiem, koniecznie. Zostawcie lajka pod live'ikiem. Ja wam daję zdjęcie teraz.
Bo to jest live.
Obraz, przeglądaj. I patrzcie widzowie to, patrzcie widzowie to. Tu mamy tak.
Stój. Czy to jest właśnie ten blood... Blue... <laughs> Chwila, jakie blood? Blood 666 PL? O nie. Co? Ty jesteś ściema. Kulki to prawdziwy haker, nieważne.
Tu jest ten gracz, co mi wysłał.
Nieprawda.
Ten bacon tutaj, nie? Na środku. I patrzcie, co tu jest. Blood 666. Widzicie? Blood 666. On był na grze dzisiaj. On był na grze. Dużo osób go widziała w takim razie. Zostawcie łapeczkę w górę koniecznie, bo będę...
Ale ja nie widziałem.
Możliwe, że wylosuję jakieś robuxiki dla was dzisiaj, bo ja nie wiem, jak stracę konto, to ja tych robuxów nie potrzebuję, tak? Więc chyba wam rozdam jakieś robuxy ogólne dzisiaj na live'iku. Więc zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, żeby było dużo łapek i ten.
Kurczę.
Odpowiedział, ty jesteś ściema, nie? To jest dosyć dziwne i to jest trochę przebrał, nie? Ale patrzcie, ogólnie będę robił serwer Minecraft. Patrzcie, już jest tam. Piszcie mi,
Czekajcie, bo tu coś... Kurczę.
próbujesz wejść na grę i nie możesz? Blood latał? Ej, Blood latał? Oj, to było dziwne akurat, ale nie widziałem tego. Nie mam dowodów, że Blood takie coś robił, więc... Musicie widzowie mi po prostu wysyłać dowody na Discorda najlepiej, nie? Jeszcze raz dam linka do Discorda.
O! Właśnie o to tu mi chodziło. To jest to nowe.
Na czat wam wysyłam, jak coś.
A jak ktoś nie ma Robux, to co? No to właśnie będę rozdawał dzisiaj Robuxy, tak? Widzowie.
Bardzo lubiłem grać w Robloxa. Grałem w niego nawet jak nie nagrywałem filmu. Ja też tak mam akurat.
Dobra, tu mamy kolejną zagadkę. Bardzo lubiłem grać w Robloxa, grałem w niego nawet jak nie nagrywałem filmu. Okej, czy tu był zapalony jakiś gracz Robloxa? Okej.
Czytajcie opis kanału, bo ja czasami nagrywam.
Dobra. XCV, o dobra, dam ci ten.
Czasami.
Dam ci moda. I weź wysyłaj co jakiś czas linka do Discorda, nie? To O, siema, Ami, siema.
Czytajcie opis kanału.
Ej, Ami, ty w ogóle... Widzowie, co to jest? Ej, czemu Ami nagle ma innego jakiegoś skina? Ej, czy ją Blood zhakował? Ej, widzowie! Film wstawiłam i nagle takie coś.
To co? Amisowa Amela 1511. Hejka, witam cię na moim profilu. Roblox Creator, bla bla bla. Czekajcie.
Ej, co jest? Ha.
W sumie to ja się nie dziwię, ma czarną skórę tutaj i czerwone oczy.
Ej. O kurde. O kurde. Ej, teraz jestem w szoku, widzowie. Teraz jestem w szoku. Bo pamiętajcie, zaraz wam pokażę nawet. Zresetujmy postać. Zresetujmy postać, widzowie, i zobaczcie sobie sami. Czekajcie. Zobaczmy na cele, jakie były. Daj moda Feni, a to Stefanek jest, to mogę ci dać. Już ci daję.
Czekaj. Tu, no.
Stefanka to znam, to mogę mu dać.
Dobra, już.
Dodaj moderatora, proszę bardzo.
To troszkę trzeba poczekać.
Ej, patrzcie widzowie na tego, na cele. Mamy tak, moje cele. Mamy tak, Ercia,
Ercio, Rafi. Dobra.
okej. To typowo, bo Ercio jest no dużym youtuberem, to wiadomo. Mnie, czyli gościa, który dużo nagrywa.
Feni.
Rafi, czy taki gościu, którego znam nawet. Miktusia też znam.
Rafi.
Remcia nie znam do końca. Majka znam. Kazumo nie. Chociaż miałem się z nim kiedyś umówić na nagrywki, ale nie wyszło. Prąd gracze kojarzę. Tistu tak średnio. Mendiego znam. Pietrasa kojarzę. Miejscu nie. I Ami też znam. I z Ami ostatnia, tutaj, no kurczę, znowu weszłem tutaj. Ami była ostatnią na tej liście, a została jako pierwsza, coś się z nią stało.
Ale nawet widzowie wiem, co się mogło z nim stać, ponieważ taki Mikołaj na Discordzie mi wysłał mi screena, ale zaraz wam pokażę to. Więc Ami była ostatnia i ją zhakowano.
Zaraz sobie wejdziemy.
Nazwałam go głupkiem, teraz czytam, co Ami pisze mi. Nazwałam go głupkiem, ale nie było go w grze. Skąd on wie? Oj. Lot 666 to jest mój brat. Nie wierzę ci, nie wierzę. Muszę ci dowód dać. Nie wierzę.
Co?
Mam teorię, to może być Fireout? Nie wiem. Raczej nie. No. Ważne, tu są
W sumie możliwe, że to może być Fireout, bo ten... On to nagrywa, wrzuca co chwilę jakieś stare filmy. Zaraz sobie zobaczymy.
jakieś ważne informacje.
Dodałem kilka rzeczy na grę, polecam szukać. Tamta gra już jest zamknięta i otworzyłem nową. Bawiła mnie wasza reakcja, jakby baliście się, że specjalnie zamknąłem grę, by hakować i po części to była prawda. Piszcie youtuberom w komentarzach, zabawa się rozpoczęła, tu piszę.
Dodałem kilka rzeczy na grę, polecam szukać, tam ta gra już jest zamknięta i tworzyłem nową. Bawiła mnie wasza reakcja, jak baliście się, że specjalnie zamknąłem grę, by hakować i po części to była prawda. Widzowie, to jest naprawdę mega, mega dziwne. Piszcie youtuberom w komentarzach, zabawa się rozpoczęła. Aha, dobra, okej, czyli tutaj też to napisał. Ej, widzowie, co o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie mi na